Ja jestem Oskar i biegnę dzisiaj maraton bez przygotowywania się do niego.
A ja jestem Przemek, przygotowywałem się do tego biegu przez rok i spróbuję utrzymać tempo Oskara.
Najlepszym brakiem przygotowania jest moje obuwie na ten maraton. Ale akcja!
Wow.
Biegniemy! Zbliżamy się do dyszki, biegniemy przez zoo. Na razie jest chillera. Nie mogę mówić głośno, bo tutaj są zwierzęta. Flamingi. Dwie dychy zrobione, średnie tempo pięć trzydzieści dwa. Na razie zajebiście, ale to jest świetna okazja, żeby powiedzieć wam pewną ciekawostkę o maratonie. Widzicie, czemu robię to bez przygotowania? Czy ziomek, który pierwszy przebiegł na maraton na świecie, miał czas, aby się przygotować? No nie. Cztery żele, kolejny postój na wodę za mną. Na razie jeszcze kryzysu nie ma. Teraz jakoś się tak wychillowałem. Jest super, myślę sobie o rzeczach, które wolałbym robić teraz. Na przykład jeździć na deskorolce. Minąłem trzydziesty kilometr, podobno tutaj zaczyna się ściana. Ale to jest kurwa mit. Wspinałem się kiedyś, ściany mi nie straszne. Lubię, jak jest stromo. Zbliżam się do trzydziestki piątki. No co jest? Chujowo, nie? Nie będę kłamał. Nogi przyjęły mega ciekawą konsystencję. Czuję, jakbym ich nie czuł. Ciemno i tyle. Po tym stadionie biegł kiedyś Robercik, wielki Polak rodak. Teraz biegnę ja. Cztery do końca. Ostatnie dwa to już trzeba dotuptać. A, ja jebie, ale dziwnie się chodzi teraz. No nie było to najprostsza rzecz w moim życiu. Zobaczymy, jaki jest dokładny czas. cztery godziny, trzynaście minut, dziesięć sekund. Essa.